Cześć, nazywam się Michał Bałazy i witam Cię serdecznie na Szlaku Smaku. Dzisiaj kuchnia polska, tradycyjna, wiejska, kartoflanka z groszkiem. Pamiętaj o subskrypcji kanału, a jeśli spodoba Ci się przepis, zostaw łapkę w górę. Do przygotowania zupy potrzebujesz mięso, najlepiej jeżeli jakiś element będzie wędzony, warzywa świeże lub mrożone, groszek konserwowy, ziemniaki, liść laurowy i nieco przypraw. Zacznę od mięsa. Umieszczam je w garnku i zaleję zimną wodą. Bo jeżeli chcemy, aby mięso oddało swój smak potrawie, zaczynamy od zimnego tłuszczu, zimnej wody. Jeżeli ma zamknąć swój smak i soczystość w sobie, wtedy tłuszcz gorący i gorąca woda. Zupę zagotowuję, a następnie zmniejszę płomień i dodam pozostałe składniki. Mimo tego, że pod pokrywką pachnie, czyli doskonały moment na to, aby dodać ziemniaki. Ziemniaki pod pokrywką spędzą 5 minut. Kochani, mnóstwo przypraw. Polska kuchnia pachnie tak bardzo, jak chyba żadna na świecie. Majeranek, lubczyk, ziele angielskie, nieco czarnego pieprzu, liść laurowy i sól. Kolejne 10 minut. I to jest to, co lubię w mrożonkach. Szybciutko, łatwo i tak samo zdrowo. Ostatni element, groszek. Jak dużo? Ja myślę, że pół puszki spokojnie wystarczy. 5 minut w zupełności wystarczy. Warzywa będą jędrne, zupa będzie aromatyczna. Na sam koniec jeszcze odrobinę pietruszki, śmietanka i serwujemy. Dużo, dużo zieleniny. Ma pachnieć polską wsią, tym co najlepsze, ogródkiem. I to jest to, co tygrysy kochają najbardziej. Pyszna zupa kartoflana z groszkiem i mnóstwem zieleniny. Zobaczcie, zobaczcie, jak cudownie wygląda. Jeszcze dorzucę sobie kawałek mięsa, jakieś skrzydełko, nieco nóżki wędzonej. Próbuję. Świetna, ale może być jeszcze lepsza. Śmietana potrafi czynić cuda.
I o to chodziło. Wspaniała. Po przepis na to i pozostałe wspaniałe dania zapraszam na kanał Na Szlaku Smaku. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!